Nie zadzieraj nosa, nie rób takiej miny, nie udawaj beka, zmyj się lepiej z nimi. Już za parę minut będziesz przyjacielem całej naszej piątki, tylko rozchmurz się.
My jesteśmy z dwóch drużyn. Ja, ja z kolegą jesteśmy z siódmej drużyny harcerskiej imienia Lotników Polskich w Pile.
My jesteśmy z czwartego szczepu, z dwudziestej ósmej drużyny <laughs> imienia Anny Zawadzkiej w Pile.
I działamy dzisiaj tutaj razem z hufcem całym.
Ona.
No to chętnie dawali ludzie, pomagali, znaczy wrzucali.
Ludzie ogólnie chcą pomagać i to widać i my im w tym próbujemy pomóc.
Orkiestry Świątecznej Pomocy zbiera mi, sprawia mi wielką radość, ponieważ mogę pomagać innym.
Czołaj!
Baw się razem z nami, jeśli masz ochotę na wspólną zabawę. Daj nam to najlepszy sposób.
Jak co roku w, w sztabie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Pilskim Domu Kultury również pomagają harcerze, których zadaniem jest nie tylko pomoc techniczna i organizacyjna przy przebiegu orkiestry, ale również zbierają również pieniądze jako wolontariusze na mieście. W mieście jest zbierających około piętnastu, w Pilskim Domu Kultury jest ponad dwudziestu, którzy zajmują się sprawami pomocy technicznej i logistycznej przy przebiegu całej orkiestry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Komisarz Andrzej Latosiński, Komenda Powiatowa Policji w Pile. Dzisiaj jak co roku włączyliśmy się w kolejny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. O godzinie dziewiątej rano była odprawa dla wolontariuszy odnośnie bezpieczeństwa. No i teraz od godziny piętnastej jesteśmy na stoisku policyjnym. Prezentujemy materiały profilaktyczne, sprzęt, którym dysponują policjanci.
dwadzieścia złotych to jest cena wstępna. Czy ktoś z Państwa da więcej niż dwadzieścia złotych? Nie wiem, teraz machacie Państwo. Ile? trzydzieści. Duże brawa. trzydzieści złotych po raz pierwszy.
dwudziesta ósma drużyna harcerska imieniem Anny Zawadzkiej. Jesteśmy tutaj, żeby zbierać dla dzieci z dwudziestego drugiego finału na ratunek. Jest nas tutaj dużo, tylko wszyscy się gdzieś pogubili. Jesteśmy tutaj bardzo długo i się staramy, żeby puszki były pełne.
W zdjęciach szukamy się znów, a losu koleje przywiozły nas tu.
Nie wszystko po myśli toczyło się, wiem.
Witam serdecznie. Jestem drużynowym siódmej drużyny harcerskiej imieniem Lotników Polskich przy Szkole Podstawowej numer siedem. Dzisiaj braliśmy udział w Orkiestrze Świątecznej Pomocy w zbiórce na rzecz orkiestry, a tutaj przedstawiamy naszą działalność Klubu Łączności, która odbywa się w naszej harcówce przy Szkole Podstawowej numer siedem na znak S P trzy Z K P. Oprócz tego drużyna nasza chodzi na strzelnicę do tarczy we wtorki o godzinie siedemnastej i prowadzimy zajęcia. Oprócz mnie prowadzi zajęcia kolega Józek.
Wystawiamy tutaj sprzęt krótkofalowców działających w dwóch klubach harcerskich. Klub S P trzy Zosia Barbara Yokohama, którego jestem ja przedstawicielem.
Nazywam się Kabaciński, jestem w harcerstwie od prawie dwóch lat i interesuje mnie to bardzo.
Interesuje mnie strzelanie i te rozmowy krótkofalarskie.
Z szóstego szczepu. No więc na początku przyszliśmy i mieliśmy pomagać w robieniu kanapek, teoretycznie, ale potem sobie poszliśmy z puszkami.
No, my na początku zbieraliśmy, chodziliśmy ze skarbonkami, zbieraliśmy pieniądze na WOŚP, a teraz, no teraz to tak, tam pomagamy tutaj kuchni, tam szatni, pomagamy.
No.
Za dwadzieścia po raz pierwszy, czterysta dwadzieścia po raz drugi i czterysta ile?
dwudziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak co roku Komenda Powiatowa bierze udział i wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W tym roku otworzyliśmy tą orkiestrę pokazem ratowniczym na, na placu Staszica. W pokazie wzięły udział samochód gaśniczy oraz samochód specjalny z drabiną pożarniczą. Wewnątrz mamy swoje stoisko, na którym prezentujemy czujki. Czujki pożarowe, czujki tlenku węgla oraz czujki dymu.
Dzisiaj mamy na aukcji misia y, strażaka, który y, jest do wylicytowania. Zanim powiem, jaka jest cena wywoławcza, powiem tylko, że do misia strażaka jest dodatkowo zaproszenie komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej. Po raz trzeci gratuluję pani z balkonu. Wielkie brawa, naprawdę.
No i za tego misia, tak?
Teraz pytanie, Czy pan, czy pani będzie y, tym zawodowym strażakiem od dzisiaj czy od jutra?
Tu jest puszka. Oczywiście żona.
Żona. Czyli mamy kolejną strażaczkę w naszym, w naszej komendzie.
Przez cukiernię w hotelu Gromada i mam nadzieję, że za dziesięć złotych po raz pierwszy namawiamy Państwa do wspólnej zabawy, do licytacji, do otwierania portfeli, do otwierania e, serc, aby te serce... sto sześćdziesiąt złotych po raz trzeci sprzedano. Duże brawa. Duże brawa, drodzy Państwo. No i oczywiście chwila dla fotoreporterów. sto złotych po raz pierwszy. Zachęcamy, namawiamy.